Siemano! Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak najbezpieczniej, najłatwiej i najszybciej zamawiać repliki z Chin do Polski. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, że rejestrując się z linku z opisu tego filmiku, dostaniecie masę kuponów na start o łącznej wartości ponad trzech tysięcy złotych. Między innymi dostaniecie kupon na aż trzydzieści dolarów kompletnie za darmo. A jak macie jakieś pytania, zapraszam Was na mój serwer Discord, którego również znajdziecie w opisie. Zacznijmy od tego, jak właściwie działa cały proces zamawiania replik z Chin. Potrzebujemy do tego agenta, pośrednika, który pomoże nam wysłać paczkę. Po testowaniu wielu agentów jestem w stanie serdecznie polecić właśnie Mulebuya. Agent świadczy takie usługi jak zakupienie waszego produktu, zrobienie quality checka, zdjęć waszych produktów i wysłanie go do was. Agent sam nie sprzedaje żadnych produktów, a robią to platformy takie jak jeden sześć osiem osiem, Weidian i Taobao. Po zamówieniu itemka do magazynu możecie wybrać, czy chcecie go zachować, wymienić czy zwrócić. Szukanie itemów jest również proste, wystarczy wejść na mój spreadsheet, który jest w opisie. Znajdziecie tam bardzo dużo przedmiotów, zaczynając od jakichś Jordanów, kończąc na perfumach lub Labubu. A jeśli nie ma itema, którego szukacie, wpadnijcie na mojego Discorda i napiszcie do mnie, a ja wam pomogę. A teraz przejdźmy do tego, jak zamówić. Gdy znajdziecie już swój item, to klikacie sobie w link, wybieracie rozmiar, kolorystykę i dodajecie go do koszyka. Z koszyka zaznaczacie rzeczy, które chcecie zamówić i za nie płacicie. Status cancelled oznacza to, że nasze zamówienie zostało anulowane lub nie zdążyliśmy zapłacić za przedmiot. Status purchasing oznacza to, że nasze zamówienie zostało opłacone i czeka na zakupienie przez agenta. Status purchased oznacza to, że nasze zamówienie zostało zakupione przez agenta i czeka na wysłanie przez sellera. Status seller sent oznacza to, że seller wysłał do magazynu przedmioty i agent czeka na odebranie od niego przesyłki. Status Q C taken oznacza, że przedmiot trafił do magazynu, zrobiono mu zdjęcia, ale jeszcze nie został przetworzony do wysyłki. Status stored jest to finałowy i ostatni status, który umożliwia nam zatwierdzenie produktu i wysłanie go w paczce do Polski. A status ship to user oznacza to, że item został już wysłany w paczce i leci do Polski. Kolejną ważną rzeczą jest rehearsal, czyli przedwczesne ważenie paczki przed opłaceniem wysyłki. Jest to tania usługa, bo kosztuje jedyne dwadzieścia juanów, a obniża bardzo ceny wysyłki. Tutaj macie mój przykład, jak zaoszczędziłem na tym prawie sto złotych.
I teraz finalna część, czyli wysłanie naszej paczki i wybór najbezpieczniejszego przewoźnika, aby celnik nie otworzył naszej paczki. Spośród wszystkich przewoźników najbezpieczniej wybrać D P D, D H L, InPost. Mają one najmniejsze szanse na przechwycenie przez celnika. Szansa na to, że celnik zawinie Ci pakę, wynosi jeden na milion. Po spakowaniu paczki i wysłaniu obok pojawi Wam się tracking number, numer do sprawdzania statusów paczki. Możecie sprawdzać to na agencji lub na aplikacjach takich jak Aftership lub siedemnaście Track. Jeżeli spodobał się Wam materiał, to zapraszam Was do zostawienia łapki, subskrypcji i do rejestracji po kupony z opisu. Siema!